Na dzisiejszych warsztatach artystycznych zrobimy sobie kwiatuszki na Dzień Kobiet. Kwiatuszki będą zrobione z wstążeczek i z tasiemek. Tutaj mamy różnej szerokości wstążeczki. Zrobimy sobie takie kwiatuszki, które będziemy mogli przyczepić do różnych rzeczy. Możemy to przyczepić do ładnej, ozdobnej maseczki, możemy przyczepić do bransoletki zrobionej własnoręcznie w prezencie na Dzień Kobiet. Do zrobienia takiego kwiatuszka potrzebujemy szerszą wstążeczkę. Tutaj mamy taką na trzy cztery centymetry. Do tego dalibyśmy listeczki, też wtedy potrzebujemy szerszą wstążeczkę, ale te większe kwiatki możemy wykorzystać do jakichś większych rzeczy. Na pewno nie wykorzystamy do maseczki, ponieważ on jest za duży. Możemy do innych rzeczy. Żeby zrobić mniejszego kwiatuszka, na przykład takiego, potrzebujemy węższą wstążeczkę. Tutaj mamy taką dwucentymetrową, dwa i pół centymetra. Mniej więcej wyjdzie nam wtedy taki kwiatuszek. I do tego wtedy potrzebujemy węższą wstążeczkę na zielone listeczki. Zielone listeczki wycinamy z wstążeczki, tniemy ją na ukos, tak jak tutaj mamy przygotowane. Do zrobienia naszej różyczki takiej wielkości potrzebujemy wstążeczkę gdzieś tak dwa centymetry szerokości. Zostawiamy sobie jeden brzeżek, czyli w granicach trzydziestu do trzydziestu pięciu centymetrów. Składamy pod kątem prostym naszą wstążeczkę i tak jak łańcuszki kiedyś na choinkę, robimy sobie harmonijkę. Robimy tak do końca, dopóki mamy ten kawałek wstążeczki. Jak już nam się wstążeczka skończy, wtedy będziemy sczepiać naszą różyczkę. A wcześniej mamy przygotowane oczywiście przybory do szycia, igiełkę z niteczką do zawiązania i przygotowane mamy listeczki i zwijamy sobie dalej naszą harmonijkę z wstążeczek. Dobrze. Kończy nam się tutaj wstążeczka z jednej strony, drugą mamy oczywiście nieobciętą. Zwijamy sobie tutaj, ładnie łapiemy, żeby nam nie puściły rożki, żeby się trzymały razem, dwa paluszki i ten jeden dłuższy koniec delikatnie ciągniemy.
Harmonika będzie nam wchodziła do środka i będzie nam się robiła różyczka. Za mocno nie ciągniemy, żeby nie przeciągnąć całości, tylko delikatnie. Teraz zaczyna nam się robić tutaj różyczka, podobna tutaj do tej, czyli odwracamy na tą naszą różyczkę. Możemy ją sobie sczepić szpileczką i odcinamy końcówkę wstążki. Po odcięciu bierzemy się do zeszywania naszej różyczki, żeby była stabilna. Do tego możemy przyczepić listeczki. Tutaj mam ciemny listek, możemy też przymierzyć większy. Zależy, do czego chcemy go wykorzystać. Możemy dać ten jaśniejszy z tyłu jako większy, a ten ciemniejszy przyszyć w drugim miejscu, żeby był taki delikatny kontraścik. Naszą niteczkę z igiełką przyczepiamy do listeczka. Bierzemy tutaj poprzek listeczka. Zrobią nam się wtedy dwa listeczki. Przeszywamy go fastrygą, marszczymy i przymierzamy do naszego kwiatuszka. Zeszyjemy ładnie, żeby nam się nie rozwinął. I dla bezpieczeństwa możemy jeszcze zeszyć ładnie naszego kwiatuszka z listeczkami. Możemy przeciągnąć igłę przez wszystkie płateczki. Możemy jeszcze troszeczkę skrócić ten listek, bo po prawej stronie jest troszeczkę większy, czyli możemy go tutaj troszeczkę zmniejszyć. I teraz jeszcze korciłoby mnie, żeby przyczepić tutaj dla kontrastu ciemniejszy listek. Czyli celujemy sobie w to miejsce, gdzie chcemy przyczepić ten listek. O, i też marszczymy nasz listeczek i przyszywamy go do naszego dużego listeczka i do naszej różyczki, żeby to było stabilne. Po przeszyciu ta nasza różyczka już się tutaj nie rozlewa. Naszą różyczkę możemy przyczepić do rzemyka, a jak nie, to delikatnie przyszyć, tak żebyśmy mogli w każdej chwili wyciągnąć sobie rzemyk i przełożyć to do czegoś innego. Czyli tutaj mamy teraz wisiorek.
z rzemyczkiem. Może na co dzień nie będzie pasował, ale myślę, że jak na Dzień Kobiet własnoręcznie zrobimy taki naszyjniczek, ewentualnie kolczyczki. Tu zrobimy do kolczyczków małe różyczki i przyczepimy do bigielków, ale myślę, że taka różyczka większa też może się do czegoś przydać. Może być na tym rzemyku, ewentualnie do opaski i na ten szczególny Dzień Kobiet na pewno będzie ładnie wyglądała i rozweselała. Teraz zrobimy sobie jeszcze mniejszą różyczkę, taką, z której będziemy mogli zrobić sobie kolczyki. Do zrobienia tej różyczki potrzebujemy troszeczkę krótszą wstążeczkę, czyli na jakieś dwadzieścia do dwudziestu pięciu centymetrów. Też składamy ją pod kątem prostym i robimy harmonijkę z niej do końca, dopóki mamy tą wstążeczkę. Czyli jest to bardzo proste. Oczywiście mamy przygotowaną już igłę z nitką do zeszycia i mamy przygotowane już opalone listeczki, które wykorzystamy dla kontrastu. Dobrze, i końcóweczkę też łapiemy. Dwa palce i też ściągamy delikatnie, żeby nie przeszła nam na wylot. Formujemy różyczkę i jak nam się już podoba, wtedy ją zeszywamy. I wtedy dopiero odcinamy resztę wstążeczki. I przymierzamy teraz listeczki oczywiście. Sprawdzamy, czy ten będzie nam się podobał, jaśniejszy, czy damy cieniowany i drugi ciemniejszy, czy damy tylko ciemniejszy. To jest tylko kwestia gustu, jakie kolorki nam się podobają. I teraz przyszywamy listeczki. Oczywiście dam jasnego i ciemnego. Możemy tutaj z tyłu spokojnie kilka razy przeszyć. Z naszej różyczki możemy też zrobić kolczyki. Możemy do tego dodać kawałeczek rzemyka. Rzemyk składamy, zawiązujemy guza na nim tak żeby można było zawieszkę doczepić. Czyli robimy pęteleczkę. Końcóweczkę możemy obciąć. I myślę, że ten rzemyk stanowi ładny kontraścik do naszych kolczyków. Tutaj będziemy przyczepiać rzemyk do kolczyka, a tutaj przyszyjemy nasze kwiatuszki i będziemy miały ładne kolczyki. Mamy tutaj przyczepione rzemyki, przyszyte ładnie z drugiej strony. Tniemy ją, je na taką samą długość, czyli będzie gdzieś tutaj. Gotowe nasze kwiatuszki z rzemyczkiem możemy wykorzystać oczywiście do naszej frotki przyczepić. Możemy do brązoletki, możemy pierścioneczek z tego zrobić, ewentualnie my doczepiamy do naszych kolczyczków. Czyli mamy tutaj bigielki i zaczepiamy do bigielków i mamy gotowe kolczyki. Myślę, że na Dzień Kobiet jest to ciekawy pomysł. Do tego jak dołączymy naszyjnik, który wcześniej już pokazywaliśmy na rzemyku, i brązoletkę, myślę, że byłoby to ciekawym prezencikiem.